Zła czarownica z aparatem fotograficznym. Młody agent nieruchomości, który w wolnych chwilach bada historię Chicago, wchodzi w posiadanie niesamowitych zdjęć. Wrzuca je do internetu i widzi, jak internet szaleje. Postanawia zgromadzić jak najwięcej dzieł tajemniczej autorki. Okazuje się, że jest ich ponad 100 tysięcy, ale nie sposób dowiedzieć się czegokolwiek o samej fotografce. Brzmi jak wstęp do kryminału, bo i jak fascynujący kryminał ogląda się film dokumentalny Johna Maloofa. Jedyne, co można mu zarzucić, to nadmiar samego reżysera. Maloof trochę za często zagarnia ekranową przestrzeń i bywa męczący. Ale skoro tyle mu zawdzięczamy, to chyba możemy spróbować mu wybaczyć. Maloof wpada na ślad artystki dzięki jej śmierci. Fotografka miejska, która całe życie przepracowała jako niania, okazuje się postacią fascynującą niemal tak jak jej zdjęcia. Niestety jej historia jest raczej mroczna. Zresztą wystarczy chyba spojrzenie w jej szalone oczy, żeby się tego domyślić. Ale warto ją poznać. Vivian Maier ubierała się i wyglądała jak skrzyżowanie Mary Poppins ze złą wiedźmą z zachodu. Szukając Vivian Maier, warto obejrzeć choćby jako pokaz slajdów. Jej zdjęcia są naprawdę niesamowite. A teraz czas na nasz cotygodniowy konkurs. Dla 5 osób mam ważne do końca lipca elektroniczne bilety na dowolny seans do dowolnego kina Helios. Szczegóły i lista wszystkich kin w opisie tego filmu na YouTubie. Aby wygrać, musicie zasubskrybować na YouTubie To Jest Kino oraz kanał naszego partnera Heliosa. Jeśli oglądacie mnie na YouTubie, szybkie ułatwienie i odpowiedzieć na dwa pytania. Pytanie pierwsze: w jakim miesiącu premierę będzie miało Miasto 44 Jana Komasy? Podpowiedź? Sami zresztą powinniście wiedzieć. Pytanie drugie. Kontynuację jakiego filmu z Johnnym Deppem chcielibyście zobaczyć najbardziej i dlaczego? Odpowiedzi nadsyłajcie do wtorku 13 maja na adres tojestkinovideo@gmail.com, do odpowiedzi dołączając swoją YouTube'ową nazwę użytkownika. Powodzenia i miłego seansu!
Shame and thinking it would not last, but I looked up.